Cześć! Ten odcinek zatytułowany jest Prezenty dla starszaków. Jak obejrzycie pozostałe grupy wiekowe, zobaczycie, że tam jest też wiele pomysłów, które i dla starszaków się sprawdzą. Ale teraz coś takiego dla dzieci ewidentnie starszych. Po pierwsze, samoloty do składania. Nie znam chłopca, nie znam dziewczynki, która nie lubiłaby puszczać samolotów papierowych. To jest fajna zabawa. Możemy to oczywiście zrobić z białej kartki, ale możemy to też zrobić na bardzo wiele sposobów. W tym zestawie jest instrukcja na kilkanaście modeli, czyli możemy zrobić kilkanaście modeli samolotu z papieru, nie tylko ten najprostszy, który każdy potrafi. Do tego są naklejki i te samoloty nasze będą bardzo kolorowe, bo widzicie, one są w takich z wzorkami, gładkie. Wiele opcji. Drugi fajny pomysł, również dosyć kreatywny, to jest zestaw różnych gadżetów do robienia śmiesznych zdjęć. Każde nasze dziecko umie obsługiwać nasz telefon komórkowy, gdzie robi zdjęcia, często pstryka coś tam. Możemy to zrobić na wesoło, możemy z tego zrobić i fajną zabawę, i jako atrakcję na przyjęcie dla dzieci. Robimy sobie maski. Zaraz będziemy robić maski. Można dowolnie nimi kombinować. Patyczki są kolorowe, całość barwna i wesoła. Kolejna rzecz, ta jest nieco edukacyjna. Magnesy na lodówkę przyzwyczailiśmy się, że są dla maluchów, tam z warzywami, owocami, tamte też są super. Ale tutaj mamy budowlę świata. Słuchajcie, uczmy nasze dzieci o świecie, nie ulega wątpliwości, że warto. Przez taką zabawę, czy jak przyczepimy na lodówce Big Bena i dziecko będzie wiedziało, w jakim to jest mieście, w jakim kraju, z czym się wiąże, na pewno lepiej zapamięta, jeżeli będzie właśnie to taka zabawa, niż tylko przeglądanie ilustracji w książce. I coś dla pewnie raczej dziewczynek niż chłopaków, ale może nie doceniam chłopców. Zestawy do szycia. Ten jest większy, w eleganckiej puszce i nie wiem, czy widać tutaj dokładnie szczegóły, ale słuchajcie, te rzeczy są tak piękne, tak kolorowe, tak delikatne. Tu jest bardzo wiele filcowych elementów, które można ze sobą zszywać, przyszywać, komponować. Jest też instrukcja obsługi. Igiełki, guziczki. To jest naprawdę... Ja o takich rzeczach marzyłam. Niestety nie było ich jeszcze dostępnych w tamtych dawnych czasach. Polecam Wam bardzo. Taki większy zestaw do szycia, bądź mniejsze zestawy do haftowania też. Kolorowe włóczki, prosta instrukcja i piękny efekt. A jeśli chcecie Waszym dzieciom zapewnić naprawdę dużo frajdy, to skoczek. Pogo z dźwiękami. To ma akurat właśnie różne dźwięki wgrane, melodyjki, w rytm których można skakać, ale to dopiero jak już się dojdzie do perfekcji. Jak widać, początki nie są łatwe. Zapraszam Was do mamagama.pl po fajne prezenty dla Waszych dzieci. Do zobaczenia!